America, fuck yeah! Coming again to save the motherfucking day, yeah, America, fuck yeah! Freedom is the only way, yeah. Terrorists, your game is through, 'cause now you have to answer to America, fuck yeah! So lick my butt and suck on my balls, America, fuck yeah! What you gonna do when we come for you now? It's the dream that we all share. It's the hope for tomorrow. Fuck yeah!
Jak na razie remaster Modern Warfare jest częścią specjalnej edycji Infinite Warfare, więc o ile jakoś bardzo nie napalacie się na najnowszą część Call of Duty, no to pewnie w remaster Modern Warfare nie zagracie, ale myślę, że kiedyś Activision wyda na pewno tą grę oddzielnie, wtedy przyda się ten materiał, bo oto trzy powody, dla których warto zagrać w ten remaster Modern Warfare. Zaczynamy. Powód pierwszy jest prosty. To po prostu jest Modern Warfare, a Modern Warfare to jakby na to nie patrzeć, no kawałek gamingowej historii. To pierwsza gra z serii Call of Duty, która przeniosła właśnie tę serię w realia takich współczesnych konfliktów, takich, które no, mogą się niedługo wydarzyć albo są inspirowane prawdziwymi konfliktami, które akurat trwają albo niedawno trwały. Był to odważny, ale i też bardzo udany krok, bo po prostu no, gra zebrała świetne recenzje, wszyscy dobrze pamiętają praktycznie każdy jakiś taki bardziej epicki moment e, z kampanii, znaczy wszyscy, którzy akurat w tamtych czasach właśnie interesowali się grami F P S, no to kojarzą Modern Warfare, grali w kampanię, grali w tryb multiplayer. Ja sam mam tyle wspomnień związanych z tą grą. Właśnie teraz jak odpaliłem z tego remastera, to byłem zaskoczony tym, jak dobrze pamiętam te wszystkie misje. Właściwie pierwsza misja, e, ta cała sekwencja ucieczki ze płonącego okrętu, e, po prostu to jest coś, co odpalałem znajomym, którzy no nie do końca się interesowali grami, albo właśnie nie grali w Modern Warfare, to odpalałem tą misję, zagraj w to. Misja jest krótka i po prostu wszyscy byli zdziwieni, że wow, to wygląda jak film, bo tak właśnie człowiek się czuł grając w tamtych czasach w Modern Warfare, bo to było naprawdę coś nowego. W dzisiejszych czasach większość kampanii do shooterów F P S wygląda podobnie, czyli właśnie ma takie epickie, filmowe momenty, dużo skryptów, ale wtedy to było naprawdę coś niesamowitego. Ale lista momentów z kampanii, które robią wrażenie w Modern Warfare, no nie kończy się na tej pierwszej misji, bo właściwie co druga misja, właściwie w każdej misji można znaleźć taki moment, który naprawdę jest bardzo filmowy i robi bardzo duże wrażenie. Są nawet momenty, które no po prostu są żywcem jakby wyjęte z filmu. Jest na przykład jedna misja, której część jest inspirowana filmem Black Hawk Down. A mianowicie jest sekwencja, w której jeden ze śmigłowców zostaje strącony i spada w sam środek pola walki i nasze zadanie polega na tym, by szybko wyciągnąć żyjącego jeszcze pilota i wrócić do naszego helikoptera transportowego. Także naprawdę warto moim zdaniem zagrać w ten remaster Modern Warfare, bo tak jak mówiłem, jest to kawałek historii, no i jest to po prostu wrzosec, z którego czerpały późniejsze części Call of Duty i z którego czerpały też inne gry F P S.
Powodem numer dwa jest po prostu jakość samego remastera. Byłem w sumie mile zaskoczony tym, jak dobrze ten remaster wygląda, jak dobrze brzmi. Wiadomo, że no, nie przeskakuje on grafiką najlepiej wyglądających współczesnych gier, bo jest to jednak port dziesięcioletniej gry, ale właśnie grając tą grę po prostu miałem wrażenie, że tak właśnie zapamiętałem Modern Warfare z czasów, gdy grałem w nie pierwszy raz. Więc no, po prostu gra wygląda w porządku jak na współczesne standardy i jest naprawdę kilka bardzo widowiskowych momentów. No i naprawdę jak się obejrzy jakieś porównania w internecie, to widać, że włożono sporo pracy w ten remaster, właśnie w poprawieniu wszystkiego, dodaniu lepszego oświetlenia, lepszej jakości tekstur. Oczywiście da się dostrzec gdzieniegdzie jakiś model, który no, jest dosyć mało szczegółowy jak na dzisiejsze standardy, ale ogólnie właśnie gra wygląda, brzmi i rusza się świetnie. No i ostatnim powodem, dla którego warto zagrać ten remaster, w sumie właściwie podstawowym powodem, ta gra nadal dostarcza frajdy. Byłem naprawdę mocno zdziwiony, kiedy właśnie odpaliłem tę grę e, rano w sobotę i nagle ocknąłem się kilka godzin później. No, naprawdę świetnie się w to gra. Po pierwsze mam wrażenie, że gra jest nieco trudniejsza niż właśnie bardziej współczesne odsłony Call of Duty. Wydaje mi się też, że misje są bardziej otwarte, e, pozwalają właśnie na większą swobodę wybrania ścieżki, są takie mniej korytarzowe, no przynajmniej niektóre, bo oczywiście zdarzają się też takie, gdzie mamy jaśnie, jasno wytyczoną ścieżkę i po prostu biegniemy po niej. Ale ogólnie właśnie wydaje mi się, że jest to gra stanowiąca nieco większe wyzwanie niż bardziej współczesne części. Poza tym po prostu strzelanie jest tak samo satysfakcjonujące jak zawsze było w Call of Duty. Do tego właśnie dochodzą te świetne misje, te świetne momenty, o których mówiłem w pierwszym punkcie. No i po prostu mamy naprawdę świetny shooter F P S, który naprawdę nie odstaje za bardzo od tego, co współcześnie widzimy w strzelankach, e, czy w ogóle w serii Call of Duty. Dodatkowym atutem jest też to, że oprócz trybu single player, remaster ma też pełen tryb multiplayer, taki sam jak był właśnie w oryginalnej grze. Jest to w sumie dosyć miła odmiana, jeżeli chodzi o remastery, bo na przykład remastery Uncharted no nie miały trybu multiplayer. Jak na razie aż do premiery Infinite Warfare nie ma niestety dostępu do tego trybu multiplayer, więc nie mogłem go przetestować, nie wiem jak on dobrze działa, jak dobrze został sportowany, ale wiem, że będzie. No i to chyba tyle. Jeżeli nigdy nie graliście w Modern Warfare, a lubicie właśnie serię Call of Duty, no to warto naprawdę sprawdzić tę część, część, która w sumie wszystko zapoczątkowała. Natomiast jeżeli już wcześniej graliście i chcecie sobie tę grę odświeżyć, no to w sumie no jest to lepsza opcja niż granie w oryginał, no bo naprawdę grafikę znacząco poprawili i właśnie nie odstaje oprawą od współczesnych gier. Szkoda tylko właśnie, że Activision zdecydowało się na wydanie tego remastera w taki dziwny sposób i naprawdę mam nadzieję, że niedługo wydadzą ten remaster oddzielnie, bo, bo moim zdaniem warto go kupić. A właściwie e, warto będzie go kupić, no bo na razie właśnie jak jest sprzedawany z Infinite Warfare, e, co do jakości, którego no w sumie nie mam pewności, no bo nie grałem, więc zobaczymy, jak ta gra wyjdzie. Ale jak na razie no na pewno nie opłaca się wydawać tyle kasy tylko za ten remaster, chyba że właśnie bardzo jesteście napaleni i na Infinite Warfare. Także to tyle. Jak zwykle dziękuję Wam za oglądanie, będę wdzięczny za lajka i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!